Nie ma nawet pojęcia, że potrafi jeździć.
W Wadowicach przy ulicy Sienkiewicza obok placu targowego działa już lodowisko.
Bardzo się cieszymy, bo możemy, korzystając z przerwy technicznej na basenie, być z młodzieżą tutaj. Fajnie.
Witam serdecznie z nowo otwartego lodowiska w Wadowicach. Jest to największa tafla tutaj w regionie, więc serdecznie chcieliśmy zaprosić wszystkich mieszkańców Wadowic, ale nie tylko Wadowic, naszej, naszego powiatu. Mamy dwie tafle lodu, tak jak już wspomniałem. Duża osiemset metrów kwadratowych i od razu za tą taflą dużą jest mała, specjalnie dla dzieci, po to, żeby nasi najmłodsi mogli też korzystać bezpiecznie z lodu. Do tego będziemy także prowadzić dwie gastronomie, jedna w przeszklonym kontenerze, będzie można sobie usiąść, napić się kawki i zobaczyć wszystko, co się dzieje na lodzie. I druga na zewnątrz, taka budka góralska, też będzie można podejść, zjeść coś dobrego i pooglądać wyczyny łyżwiarzy. Planujemy także otwarcie lodowiska oficjalne w najbliższą niedzielę dwudziestego drugiego grudnia o godzinie szesnastej. Wystąpią specjalnie dla nas łyżwiarki figurowe z Oświęcimia. Każda dziewczynka pojedzie swój program dowolny. To są dziewczynki dziesięcioletnie, jedna nawet jest z skoczni, także bardzo serdecznie zapraszamy Państwa. Także chciałem Państwu zaprezentować, tutaj mamy wypożyczalnię profesjonalną, profesjonalnie prowadzoną. Do dyspozycji naszych klientów mamy dwieście par łyżew profesjonalnych. Do tego mamy oszczałkę, która, dzięki której można naostrzyć łyżwy i, i, i korzystać do woli, oraz pingwinki, takie, my nazywamy to pingwinki, ale to są przyrządy do nauki jazdy na łyżwach. Ja jeżeli ktoś pierwszy raz przyjdzie jeździć na łyżwach, to może spokojnie sobie wypożyczyć takiego pingwinka i, i on pomoże stawiać te pierwsze kroki na lodzie. Lodowisko Wadowickie będzie otwarte w godzinach od ósmej rano do dwudziestej drugiej, a w piątki i soboty do dwudziestej trzeciej. Z przerwą techniczną między szesnastą a szesnastą trzydzieści na czyszczenie lodu. Mamy także profesjonalną maszynę do czyszczenia lodu, rolbę, która właśnie w tym czasie będzie pielęgnować lód i czyścić tak, żeby warstwa lodu była idealnie równa i żeby można było sobie swobodnie i bezpiecznie jeździć na, na łyżwach.